Dobry lot. Dzisiaj zaprezentujemy kolejnego gołębia na kolejną aukcję charytatywną. Już chyba, nie wiem, myślę, że około 35-40 gołębi za ostatnie pół roku podarowaliśmy na aukcje charytatywne. Teraz dostaliśmy też od kolegi Lorenta również takie zapytanie, czy moglibyśmy coś podarować. Mniejsza z tym, podarujemy oczywiście. Przygotowaliśmy przepięknego mutka, no dla mnie petarda. Jest to gołąb jeszcze z średnio daleki dystans z gołębi Lambrecht Lismont. Rodzeństwo tego gołębia wylatało m.in. 5 razy pierwszy konkurs, bezpośrednie rodzeństwo, półrodzeństwo, w zależności z kim było połączone. Są to gołębie właśnie z linii Lambrecht Lismont, z przepięknej naszej samiczki z 2013 roku, numerze 8660 końcówka. Ten gołąb młody ma 65-16, jest to już nasz trzeci lęk, można powiedzieć. Tutaj zaprezentujemy skrzydło tego gołębia na pełnym lotku, jest to młody ptak. Już nie piszczy, ale tutaj jeżeli chodzi długi, taki fajny, typowy tutaj lotki, wykończenie ma takie jasne, co bardzo lubimy ogólnie zawsze przy gołębiach, tak całkiem można powiedzieć taki charakterystyczny gołąb z tymi tutaj białymi takimi końcówkami. Piórek zawsze jakoś się nam zdarzyło, że te gołębie takie wychodziły fajne lotniki przede wszystkim, także tutaj lekko długi taki gołąb, można powiedzieć troszkę inny niż większość naszych gołębi, zwłaszcza tych sprinterskich, ale tutaj jeżeli chodzi właśnie o te ptaki do latania przede wszystkim do oddziału, gdyż jak wiadomo na ten moment jeszcze gołębie idą na wspólne gołębniki, zostawiamy te wszystkie najlepsze ptaki sobie jeszcze na wspólne gołębniki na ten ostatni wyjazd. Tutaj jest przepiękny, myślę, że to będzie samiczka, aczkolwiek tak jak mówię, tutaj budowa jest rewelacyjna tego ptaka na latanie od 100 do 800 km. Przepiękny ptak, fajnie leży w ręce, świetnie umieśniony, tutaj krótko trzyma skrzydło, też to jest taka fajna u nas cecha, że tutaj nie wiem, czy widać na filmiku, jak ten gołąb znowu to jest młody, ale o, może tu zobaczymy jak wibruje, no przepiękna wibracja, sobie koledzy mogą zobaczyć, no. Przy młódku takie, można powiedzieć, o, świetnie, dlatego chcieliśmy nagrać filmik właśnie, że jest to gołąb przepięknej urody, tutaj chcieliśmy go pokazać, zaprezentować. Nie wiem, jak będzie fajnie pojedzony, taki widać w fajnej kondycji, fajnym zdrowiu ten gołąb. Mam nadzieję, że przyniesie wiele radości nowemu nabywcy. Wiadomo, można jak najbardziej tym gołębiem lotować. Fajnie by było, bylibyśmy ciekawi, jak wynikowo tutaj pełna, nie wiem, czy widać tutaj szczelinkę. Ciężko tutaj będzie pewno pokazać to. Wszystko fajnie otwarte, no pewno nie wyszło nam, ale mniejsza z tym. Jeżeli chodzi o gołębia, no na pewno można tą samiczką lotować jak najbardziej, bo właśnie chcielibyśmy, żeby gdzieś pewno się pokazała na listach oddziałowych, aczkolwiek też na pewno byłoby bardzo szkoda, jeżeli ktoś wylicytuje sobie tego gołębia, to myślę, że do rozpłodu byłby to gołąb również kapitalny, także już nowy nabywca sobie zdecyduje, co z tym ptakiem zrobić, ale ptak naprawdę przedniej Urody i tutaj myślę, że naprawdę będzie coś z niego ciekawego. Także tutaj myślę, że tutaj od razu mu założę skówkę właśnie, żeby sobie nie zapomnieć później, że on jest charytatywny, żebym gdzieś na Tajlandię go nie wysłał, ale ogólnie tutaj, tak jak mówię, założymy nawet podwójną skówkę, żeby był znaczny na gołębniku. Także serdecznie zapraszamy do licytacji tego gołębia i mam nadzieję, że przyniesie wiele radości. Tutaj aukcja będzie oczywiście na Facebooku zamieszczona. Troszkę długi nam ten filmik wyszedł, ale myślę, że na Facebooku da się to zmontować, żeby to było w całości. Także zapraszamy serdecznie do licytacji. Powodzenia, dobry lot.